Hej, cześć! Witajcie na kolejnym filmiku o języku duńskim. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie kojarzą, nazywam się Maciek i jestem lektorem duńskiego w Mesterze. A dzisiaj chciałbym Was zaprosić do specjalnego odcinka, w którym poruszymy kwestię dwóch wyjątkowych czasowników. Mowa tutaj o synes i tror, o których za chwilę powiem więcej. Synes i tror to czasowniki, które służą do wyrażania zdania. Jednak nie będziemy używać ich w tych samych sytuacjach. Z tego powodu sprawiają wiele trudności i często mamy wątpliwości, kiedy którego powinniśmy użyć. A ja postaram Wam się to wyjaśnić w paru prostych zasadach. To zacznijmy sobie od czasownika tror. Pierwszym z jego znaczeń będzie wierzyć. Wierzyć możemy w różne rzeczy i tutaj na przykład ja tror på dig. Wierzę w Ciebie, na przykład kiedy chcemy kogoś wesprzeć, lub ja tror på Gud. Wierzę w Boga, jeżeli w takowego wierzymy. Tror będziemy często tłumaczyć też jako wydaje mi się, że. I tutaj pierwsza zasada. Tror będziemy używać w sytuacji, kiedy nie jesteśmy czegoś pewni, a tylko nam się tak wydaje. I tutaj dwa przykładowe zdania. Jeg tror, min nabo kommer fra Tyskland. Wydaje mi się, że mój sąsiad pochodzi z Niemiec. Lub jeg tror, hun er sur. Wydaje mi się, że ona jest zła. W obu tych zdaniach mamy tylko jedną poprawną odpowiedź. Czyli nasz sąsiad albo pochodzi z Niemiec, albo nie. Ona jest zła lub też jednak nie. Także tror to zawsze jeg ved det ikke, men jeg tror. Nie wiem, ale mi się wydaje. Drugą sytuacją, w której będziemy używać tror, są wszystkie sytuacje, w których nie mamy doświadczenia. Czyli albo czegoś nie spróbowaliśmy, nie widzieliśmy, nie poznaliśmy, a tylko wydaje nam się, że tak może być. Na przykład jeg har ikke set filmen, men jeg tror, den er god. Trzecią i ostatnią już sytuacją, w której będziemy używać tror, będzie przyszłość. Przyszłość jest nieprzewidywalna, więc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy tak będzie na pewno. I tutaj dwa przykłady. Jeg tror, jeg vil købe en ny taske. Wydaje mi się, że kupię nową torbę. Lub jeg tror, jeg består eksamen næste måned. Wydaje mi się, że zdam egzamin w przyszłym miesiącu.
Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć z pewnością. Wydaje nam się, że tak będzie i potencjalnie na to liczymy, dlatego używamy tror. Dobra, to był czasownik tror, to teraz czas na synes. Synes będziemy używać przede wszystkim wtedy, kiedy będziemy wyrażać nasze personlige mening, czyli osobiste, subiektywne zdanie. Jak wiadomo, każdy może mieć inne zdanie. Te zdania mogą być bardzo odmienne i różne, dlatego w przypadku synes nie będziemy już mówić o jednej poprawnej odpowiedzi. Będziemy tutaj rozmawiać o naszych subiektywnych odczuciach. Na przykład jeg synes dansk lyder smukt. Uważam, że duński brzmi pięknie. Nie wiem jak wy, nie wiem, czy się zgadzacie, możecie mieć inne zdanie, ale kiedy będziecie je wyrażać, to użyjecie synes. Podobna sytuacja w takim zdaniu. Jeg synes, vi skal arbejde med udtale hver dag. Hvad synes du? Uważam, że powinniśmy pracować z wymową codziennie. Co myślisz? I tutaj znowu, to jest moje zdanie, moje odczucie, ty możesz mieć zupełnie inne. W przeciwieństwie do tror, synes będziemy używać w sytuacjach, kiedy czegoś spróbowaliśmy lub doświadczyliśmy. I tutaj może dwa zdania, które dobrze zilustrują te różnice. W przypadku duńskiego, którego uczymy się wszyscy razem, możemy powiedzieć: Jeg synes, dansk er svært at lære. Uważam, że duński jest trudny do nauczenia, ponieważ spróbowałem się go uczyć, mam doświadczenia i mogę się na ten temat wypowiedzieć. Nie uczyłem się natomiast nigdy chińskiego, dlatego kiedy będę wyrażał swoje zdanie o chińskim, to użyję czasownika tror i powiem: Jeg tror, kinesisk er svært at lære. Podobną sytuację możemy podać na przykładzie znajomości różnych osób. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jestem na imprezie, rozmawiam z moją koleżanką na temat naszego wspólnego znajomego Mikela. Mikela oboje znamy, wiemy, jaki jest, więc wtedy, mówiąc o nim, użyję czasownika synes i powiem: Jeg synes, Michael er sød og høflig. Uważam, że Michael jest miły i uprzejmy. Natomiast jeśli będę rozmawiał o kimś, kogo nie znam, nie znam osobiście, znam tylko ze słyszenia czy na przykład z telewizji, to wtedy użyję czasownika tror. Jeg tror, han eller hun er mærkeligt. Uważam, że on lub ona jest dziwny, dziwna, ponieważ nie wiem tego i nie przekonałem się na własnej skórze. Oczywiście istnieją też sytuacje, w których możemy użyć obu czasowników, jednak musimy pamiętać, że wyrażamy wtedy troszeczkę coś innego. Na przykład Jeg tror ikke, det er en god idé. Wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł. Kontra Jeg synes ikke, det er en god idé.
Uważam, że to nie jest dobry pomysł. W pierwszym zdaniu podkreślamy fakt, że tego nie wiemy. Wydaje nam się, że to nie jest dobry pomysł, ale być może jest, kto wie. W drugim podkreślamy i kładziemy nacisk na to, że to nasze zdanie. Naszym zdaniem jest to zły pomysł, ale wy możecie mieć inne. Na przykładzie tych dwóch zdań mogliście też zauważyć pewną specyficzną rzecz, jeżeli chodzi o szyk zdania. Czasowniki tror i synes przyciągają do siebie okoliczniki, tak jak na przykład w moich dwóch przykładowych zdaniach przyciągnęły do siebie ikke. Mimo że po polsku przetłumaczyłem te zdania jako uważam, że to nie jest dobry pomysł, czy wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, to po duńsku zawsze będziemy stawiać ikke bezpośrednio po czasowniku, czyli jeg synes ikke, jeg tror ikke, det er en god idé. Ikke nie jest jednak jedynym okolicznikiem, które czasowniki synes i tror będą do siebie przyciągać. Tutaj dwa inne przykładowe zdania. Min lærer tror godt, jeg kan bestå testen om en måned. Mojemu nauczycielowi wydaje się, jest prawie pewien, że zdam test za miesiąc. Lub jeg synes altid, pauserne er for korte. Uważam, że przerwy są zawsze za krótkie. Starajcie się pamiętać o tym, że okoliczniki stoją bezpośrednio po tych czasownikach, bo wtedy brzmicie bardziej duńsko i bardziej naturalnie, a co ważniejsze, ułatwiamy sobie życie, ponieważ po synes i tror mamy zdania podrzędne, więc gdybyśmy chcieli wstawić okolicznik w drugiej części naszego zdania, to musielibyśmy martwić się o szyk zdania podrzędnego. Dlatego jest to podwójne ułatwienie, zarówno brzmimy lepiej, jak i unikniemy błędu. I to było tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz lepiej będziecie rozumieć te czasowniki i śmielej i pewniej je używać. A ja bardzo Wam dziękuję. Mange tak for i dag. Ha en god dag, og vi ses. Hej hej!